Siemano widzowie, wielki powrót do tej wielkiej, w sumie już nie wiem czy takiej wielkiej gierki, ale witam was bardzo serdecznie. Zostawcie lajka, naprawdę, zostawcie lajka za powrót, zostawcie suba z dzwonem, napiszcie w komentarzu rabarbar. Jak napiszecie rabarbar w komentarzu, wasz siusiaczek powiększy się o dziesięć centymetrów. Podobno jest jakaś nowa opcja promowania filmów, że tam wchodzicie w komentarz i dajecie mnie tam wyżej, coś tam, to też możecie mnie dać wyżej. No i co, like, sub, no i będzie nowa edycja Haze Roleplay mojego serwera, dlatego wbijajcie, linka macie w opisie, zdajcie W L-kę. I niedługo pojawi się właśnie na tym Discordzie przeciek. Przeciek się pojawi, więc musicie go zobaczyć. No i oczywiście zdać W L-kę. Dlatego zapraszam, link w opisie. A teraz zapraszam do filmu. Dałem tutaj kupionego admina. W sumie byłem adminem i kiedyś go tam kupiłem za dziesięć złotych. No i dalej go miałem, więc postanowiłem zrobić z tego film. Oglądajcie do końca, bo naprawdę szedł fajnie. Siema. Halo, halo? Halo, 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 słychać mnie? Halo? Chyba mnie słychać. Dzień dobry! Witam, powrót! Powrót na fivem! Nowa energia! Dobra. Zamknę już mordę. Tak, widzowie, jest powrót na fivem. Jak widzicie, jest z serwerów ileś tam, nie? Czy graczy jest aktualnie dużo przez wakacje na serwerach? Wydaje mi się, że nie. Ale Haze Roleplay niedługo będzie miał wipe'a, widzowie. Mój serwer będzie miał wipe'a niedługo, więc wbijajcie na Discorda podanego w opisie, a my idziemy trollować na Arivi Roleplay dzisiaj. Znaczy trollować, odgrywać roleplay, ponieważ kochamy ten serwer. Mamy tutaj permisję, kupiłem tutaj admina kiedyś za dziesięć złotych, więc admin za dziesięć złotych dzisiaj wchodzi i nie psuje żadnej rozgrywki. Nigdy w życiu. Ale chcę wam powiedzieć tak serio, widzowie, że dużo na Haze Roleplay się zmieni na moim serwerze, więc musicie wbić, zdawać W L-ki. Niedługo pierwszy przeciek i naprawdę, wipe to, to jest, ja jestem tak zadowolony z tego serwera. Naprawdę, nigdy nie byłem tak zadowolony z tej edycji, która będzie. Daję sobie kciuka, kciuka w górę. Mamy tutaj ludzi. Są ludzie na serwerze. A to się tu długo wchodzi, coś się zepsuło się. Widzowie, o co tutaj chodzi? Czemu Arivi ma tutaj sto trzydzieści dziewięć osób, a tutaj pokazuje osiemdziesiąt pięć? <gasps> Czyżby Arivi miało nie powiem co? Czemu się to ku... nie wczytuje? Nie, wydaje mi się, że to błąd. Moi bracia na pewno nie mają wiadomo czego. Nigdy nie powiem na Arivi złego słowa, bo to są moi bracia. To są moi bracia współtworzący fivem. Oni mi też dużo pomogli w życiu. Nie mogę na nich złego słowa powiedzieć. Ale wygląda, jakby mieli podejrzaną ilość slotu. Oho. Mhm. Właśnie tak. Albo może to jakiś po prostu błąd. Nie wiem. Dobra, mamy szacunek ludzi ulicy. Jesteśmy, jesteśmy na moim ulubionym serwerze. Wszystko mi tu zacięło się, nie wiem dlaczego. Mamy podstawowe przedmioty, kajdanki, okej, give item, weapon, podła pistol jeden. <laughs> Ha, no jest, jest mój pistolecik tutaj. Give item, ammo minus dziewięć, sto damy sobie. No i proszę bardzo, wszystko jest jak chcemy. Na Arivi będziemy super adminami, będziemy reagować na reporty i... No i co, na Arivi będziemy tutaj kochać ludzi, odgrywać roleplay. Co tu robią moje zwierzęta?
Widzicie to? Co to ku... jest? trzy miliony za, za psa. Jak to wyłączyć? Ja tego nie chcę. Zonsi. Co on robi? Co on robi? Go to czterdzieści trzy. Yy, dzień dobry.
Witam.
Mógłby pan tutaj nie robić metagamingu na naszym serwerze roleplay?
W sensie?
Yy, pan nie rozmawia tutaj z, z kolegami.
Tak? Yy, wiesz co?
Tak?
Czekaj, to będę mówił ci jak ten.
Tak?
Jest inny sznyt, nie? Ten gość tak jakby obok mnie siedzi dosłownie.
No.
Jest inna kwestia.
Aha, panowie robią metagaming i really, panowie są braćmi.
Właśnie w tym sensie.
Pan powie coś i pan mówi naraz, ja chcę was usłyszeć.
On ma po prostu...
Mi się, czekaj, powiem po chińsku, mi się zjebał voice i mówię jak co czas, nie?
O, fuck. Okej, faktycznie, faktycznie panowie. Co panowie tutaj robią, tylko żebym wiedział?
Napad.
Właśnie wpchałem się w napad.
Mm, Napad, dobrze. Y, A co w takiej sytuacji, jak właśnie siedzicie obok siebie, ja mam was zbanować? Jak to wygląda teraz? Bo ja jestem nowy, kupiłem rangę.
Eee, nie wiem. <laughs> Gostek, nie wiem.
Kur...
W pełni legal, w pełni legal.
Możemy się dogadać, ja wam bana nie dam, ale pan idzie do drugiego pokoju.
Problem jest taki, że...
Niemożliwe chyba to jest.
Albo do piwnicy, do piwnicy.
Nie ma piwnicy.
dziewięć, dwa,
To gdzie pan... <laughs> Jak wy, jak nie ma piwnicy?
osiem, dziewięć, dziewięć, osiem, dziewięć, osiem.
Nie ma piwnicy. W bloku mieszkamy, dlatego.
A w bloku. No to do toalety pan musi iść.
Jak do toalety?
Co za haker?
No to k***a, róbcie ten metagaming. Dobra, nie. Dzień dobry.
Dobry.
Pan też metagaming robi?
Nie.
No bo tam koledzy mieszkają k***a, razem i robią metagaming, jest przypał.
Mm.
No. To zapraszam.
Co?
Oni mieszkają w jednym pokoju.
No się... No ta, no bo koledze się zepsuł ten, y, struny i on cały czas gada.
Afera. Dobra, do widzenia.
A, a oni są braćmi, oni są braćmi.
Wiem, wiem, wiem. Brat w dup, brata w dupę harata, wiadomo, do widzenia. <laughs> Nie wytrzymam. Pały jadą, pały jadą. Poczekamy na pały. Przepraszam! Wy ku... Ej, tak szczerze nie wiedziałem, że oni w ogóle robią metagaming i w ogóle nie wiedziałem, o co tutaj chodzi, nie? I dosłownie tak o to powiedziałem. Ogólnie tak o mi się powiedziało i faktycznie doszło, doszło do tego, że robią metaganging. Diabełek. Yy, przepraszam, mógłby pan nie celować tutaj? Tutaj jest green zone.
Aha.
Mógłby pan tutaj nie nadużywać permisji? O cholera, policja, o cholera! Strzelają się! Spier... Stąd no klipem. <laughs> Dobra, co tu się stało się? Ty widzicie to? Latające góry na Arivi. Oczywiście widzowie na roleplayowym serwerze Haze Roleplay w życiu takiej rzeczy tutaj nie robię. To są W L offy, tutaj jest serwer mojego brata. Bardzo kocham ten serwer, jeżeli tutaj... To ja tutaj nie, nie promuję ich, ale jeżeli nie chcecie grać... Mm, jeżeli chcecie się postrzelać, coś tam ten, to tutaj też jest git serwer, nie? Ale Haze Roleplay lepszy, bo to moje, wiadomo. Dobra, leży. Możemy iść. <laughs> Pacyfik, robię Pacyfika na sto procent.
Klientów miałem, nie?
Pani Sofii. Dzień dobry.
Siema.
O kur... co jest?
Mm, spodobało mi się pani... Yy...
Aha. Halo, dlaczego tak? Zostałem obrażony. Spokojnie, widzowie, już wracam na serwer, to pewnie jakiś błąd. W życiu by mnie nie kiknęli z takim powodem, nie? Na pewno, na pewno. To jakiś błąd musi być. Wróciłem tutaj, wróciłem. Jaki problem miałem, ale to już zażegnane. O cholera. Ty gdzie jest ten bin? Gdzie był ten bin? Zniknął mi bed machinę. A tu. Yy, dzień dobry. Gdzie jest ta pani? Gdzie tu, tutaj była jakaś pani przed chwilą?
Ma tej pani.
Hmm. A może pan?
Ale co?
Yy, ja mam do pana pytanie.
No pytaj.
Ile tu się zarabia? Dolarów.
Ku... Stary, zależy od klienta, ile weźmie.
A ile biorą?
No różnie bywa. Czasami po sztukę biorą, czasami po dziesięć.
Okej, dobra, dobra. Ja tu na pewno przyjdę się zatrudnić. Yy, da, ta, do widzenia, no. Pedofil mnie naśladuje na sto procent, on wie, co ja robię.
Co się stało?
Dzień dobry.
Dostał kulę w płuco. O, witam, witam.
Yy, dostałem informację o bojówce szerzącej się u nas na, na, na wyspie.
kule, kula.
Właśnie bojówka się tutaj szerzy.
Kulę dostałem.
Przepraszam pana, kto panu to zrobił?
Kamizelkę.
Kto panu to zrobił? Jaki numerek?
Nie mam pojęcia.
Ja wiem, ja wiem.
Jaki numerek?
trzydzieści pięć, trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć? Dzień dobry.
Oj, coś chyba wygraliśmy.
E, afe, afera. Co pan wygrał? Bo tutaj ten, bojówka podobno się szerzy. Tamten pan, I M S, co tam leży, powiedział, że pani z numerem trzydzieści pięć zrobiła mu au au. Jak pani się na ten temat wypowie?
Au, au. Ja w tym nie jestem.
Słucham? Nic nie zrobiłam.
To właśnie ten, właśnie ten powiedział mi to.
Który?
Ten odjechał, odjechał.
Ja, ja, ja.
No, to nie szerzy się tutaj nic nie, niemiłego, tak?
Ale tu się nic nie dzieje, proszę pana, nic tu się nie dzieje.
Jasne, do widzenia.
Nie podnoś rąk, bo ci...
Jedyne, jedyne co tu się szerzy.
<laughs> Dobra. E, tak, w takim razie spokojnie mamy na razie w mieście, nie ma żadnej bojóweczki tutaj. Super jest, super jest, właśnie tak oto dbamy o nie swój serwer. Tak właśnie, Julka ma H I V, okej. Okay. E, przepraszam, jaki ten H I V ma dokładnie? Jaki rodzaj? Ha, ha, halo?
A co?
Jak, jaki ten H I V ma rodzaj dokładny?
Um, złożony, powiem jeba cztery y, dziury, wiesz?
Okej, a jest to przyjemne?
Ale nie wiem, musisz jej pytać.
Dobra, zapytam się do widzenia.
Mogę ci ją zawołać, chcesz?
Gdzie tu jest Julka, co ma H I V? Halo. Znikła Julka, co ma H I V. O kurde, co to jest? Wielka kula. Okej, panowie, bojóweczka tutaj gdzieś jedzie. Nie wiem, gdzie jedzie bojóweczka. Fail driving. Który to robi? O. Musimy ich zbanować, to na pewno. Muszą się gdzieś zatrzymać. Oni się gdzieś zatrzymają kiedyś? I oni robią metagaming, bo nikt się nie odzywa. Przepraszam, przepraszam pana. Yy, yy, mógłby pan nie robić fail drivingu na naszym serwerze? Eee, proszę o zbanowanie tego administratora. Chciałem mu zwrócić uwagę. Chciałem adminowi zwrócić uwagę. Wyrzucił mnie. Zbanujcie go. Pier... Jeszcze mnie wy... z fivema!